Często nasz umysł tańczy z marzeniami i pragnieniami, szepcząc do kosmosu, poszukując harmonii i jedności z jego nieograniczoną energią. Jednak unosi się pytanie, rzadko zadawane, dlaczego droga do manifestacji jest tak skomplikowana, usiana falującymi ścieżkami, zamiast być prostym sprintem ku naszym przeznaczeniom? Wygląda na to, że wszechświat ze swoją tajemniczą i głęboką mądrością rozwija labirynt lekcji, nie po to, by nas zatrzymać, lecz by ukształtować naszą gotowość, przygotować naszą esencję na symfonię manifestacji. Harmonijny taniec myśli i słów przeplata się, tworząc wielowymiarową tkaninę naszego istnienia. Dialog z samym sobą to coś więcej niż delikatny szept. To harmonijna i rezonująca symfonia, która wibruje w każdej nici naszego bytu, rzeźbiąc naszą esencję i synergicznie dostrajając nasze energię do bezgranicznego, nieustannie rozszerzającego się kosmosu. Reprezentuje intymną, odsłaniającą rozmowę z samym sobą, niebiańską melodię, która odbija najgłębsze, najprawdziwsze pragnienia naszych dusz, ukazując lustro naszych najintymniejszych myśli i uczuć. My, jako przemijające istoty w tym bezkresnym wszechświecie, często nie doceniamy transformującej i metamorficznej mocy dialogu ze sobą. Ten wewnętrzny dialog jest wiecznym, niezgasłym płomieniem, który jasno oświetla nasze ścieżki swoim rozświetlającym blaskiem, prowadząc nas przez zawiły labirynt życia ku realizacji naszych najgłębszych aspiracji i najprawdziwszych pragnień. To latarnia światła w momentach ciemności, przewodnia gwiazda w naszej podróży ku samopoznaniu i samorealizacji. Ten delikatny taniec rozmowy z samym sobą pozwala nam tworzyć i ewoluować, zrozumieć naszą rolę w tym kolosalnym wszechświecie oraz aktywnie uczestniczyć w tkaniu własnych przeznaczeń. Służy nam jako wewnętrzny kompas, prowadzący nas przez wirujące wichry zmian i nieustannie zmieniające się krajobrazy naszego życia, umożliwiając nam wytyczanie ścieżek z intencją, jasnością i celem. Wyobraź sobie, jeśli zechcesz, swoje myśli i słowa jako potężne ziarna boskiego, niebiańskiego stworzenia. Gdy zostają starannie i świadomie zasiane na żyznych, otwartych gruntach umysłu i duszy, kiełkują z wigorem, rozkwitają z gracją i tańczą elegancko w wiecznych, nieskończonych wiatrach przemiany i oświecenia. Słowa, które świadomie lub nieświadomie wypowiadamy do siebie, czy to skąpane w świetle, czy spowite w cieniu, posiadają głęboką moc kształtowania naszego losu, wytyczania ścieżek oraz rzeźbienia krajobrazu naszego istnienia. Weźmy na przykład te błądzące dusze, które poszukują pocieszenia, miłości i więzi w zawiłej tkaninie życia. Delikatnie szepcząc do siebie słowa nasączone miłością, akceptacją, współczuciem i zrozumieniem, przywołują i kierują wszechobecne energie miłości oraz połączenia. To z kolei magnetycznie przyciąga harmonijne relacje, pielęgnujące więzi i szczere interakcje do teatrów ich życia.
To namacalna manifestacja wewnętrznego dialogu, który synchronizuje się z rytmicznym, pulsującym tańcem wszechświata, tworząc symfonię miłości i jedności. Te ziarna przemiany nie są jedynie elementami metafizycznej koncepcji, lecz namacalnymi siłami napędzającymi tworzenie naszej rzeczywistości. Są architektami naszego świata, umożliwiając nam korzystanie z nieograniczonych możliwości wszechświata i pozwalając na harmonizowanie naszych energii w celu kreowania pożądanych przeznaczeń. Dają nam szansę przekroczenia codzienności i połączenia z boskością, splatając nici naszego istnienia z kosmiczną tkaniną. Aby w pełni wykorzystać tę głęboką, wszechmocną energię, trzeba przejąć stery i zostać skrupulatnym architektem własnej, nieustannie rozwijającej się historii. Wyobraź sobie swoje życie jako bezkresne, wspaniałe płótno, na którym każde świadomie wybrane i wypowiedziane słowo maluje niezliczone barwy, kontury i faktury Twoich pragnień oraz aspiracji. Staje się to niezwykle istotne, by celowo wypowiadać słowa. Przejmij stery i bądź skrupulatnym architektem własnej ewoluującej opowieści. Wyobraź sobie swoje życie jako nieograniczone, wspaniałe płótno, na którym każde świadome słowo, które wypowiadasz, maluje wielokolorowe odcienie, kształty i tekstury Twoich tęsknot oraz dążeń. Kluczowe jest, by mówić słowami nasyconymi wzmocnieniem, pozytywnością i życiem, aby budować i pielęgnować sanktuarium marzeń, nadziei i wizji we wnętrzu własnej duszy. Pamiętaj, każde wypowiedziane słowo, każdy szept skierowany do samego siebie to cenna kropla eliksiru, która subtelnie, a jednocześnie głęboko tworzy i kształtuje Twoje przeznaczenie, przeobrażając samą strukturę Twojej rzeczywistości. To delikatny, pełen miłości dotyk, łagodny szept, który niesie się przez kosmos, ucieleśniając, zamykając i promieniując najgłębszymi i najbardziej intymnymi pragnieniami oraz tęsknotami. Tworząc swoją narrację, warto być uważnym, obecnym i świadomym transformującej siły, która tkwi w Twoich słowach. Dialog, który prowadzisz ze swoją duszą, jest niczym pędzel malujący płótno Twojego życia, kreując arcydzieło odzwierciedlające najskrytsze pragnienia. Każda myśl, każde słowo wypowiedziane w samotności to rozmowa z wszechświatem, taniec z boskością, który wyłania esencję Twojej istoty i kształtuje symfonię Twojego życia. Świadome tworzenie własnej narracji może wywołać efekt domina, wpływając nie tylko na Twoją drogę, lecz także rezonując ze światem wokół Ciebie, promieniując energią przyciągającą pokrewne dusze, harmonijne relacje i obfite możliwości. To uważne podejście do dialogu z samym sobą ma potencjał nie tylko do przekształcenia Twojej egzystencji, ale również do zestrojenia się z energią wszechświata, malując Twoje życie kolorami spełnienia, radości i miłości, umożliwiając Ci objęcie i urzeczywistnienie nieograniczonych możliwości, jakie oferuje wszechświat. Mistyczna, transcendentna sztuka dialogu wewnętrznego skrywa w swych świętych zakamarkach uznaną praktykę afirmacji. Te afirmacje są promiennymi, rozświetlającymi promieniami światła, eterycznie przenikającymi przez zawiłe zasłony naszej świadomości, napełniając naszą istotę boskimi, niebiańskimi energiami. Współbrzmiąc harmonijnie z pozytywnymi, wspierającymi afirmacjami, w pełni obejmujemy uniwersalne, rytmiczne wibracje nieograniczonego dobrobytu, nieustającej obfitości i bezwarunkowej miłości. Traktuj te afirmacje nie tylko jako zwykłe słowa, lecz jak swój święty mantrę, spokojną, kojącą symfonię, która harmonijnie dostraja Twoją duszę do bezkresnego, nieskończonego kosmosu, otwierając i odblokowując bramę do, do nieskończonej manifestacji i realizacji. Wypowiadaj je, obejmuj je z niezachwianą, nieustępliwą wiarą i płomiennym zapałem, a niemal mistycznie zaobserwujesz, jak wszechświat odpowiada echem, jak rozbrzmiewa niebiańskimi harmoniami i boskimi symfoniami. Te afirmacje, te potężne wypowiedzi są niczym złote klucze do nieograniczonych, obfitych skarbów wszechświata. Są delikatnym szeptem do duszy, sublimalnymi harmoniami synchronizującymi nasze jestestwo z boskim tańcem kosmosu, pozwalając nam płynąć, rezonować w harmonii z jego świętą, wieczną melodią. To nieustannie ewoluujący taniec energii, święta wymiana między Twoją istotą a nieskończoną esencją wszechświata, gdzie każda pozytywna afirmacja staje się falą w kosmicznym oceanie, wysyłającą prądy transformacji, uzdrowienia i oświecenia przez całe Twoje jestestwo i poza nie, rozbrzmiewając w tkance kosmosu. Rozpocznij tę głęboką, transformującą podróż z nasyconym duchem odkrywania i zadziwienia. Zanurz się głęboko, wkrocz w nieznane obszary własnej duszy i szczerze odkryj, odnajdź swój autentyczny, prawdziwy głos. To echo, to rezonans Twojego prawdziwego, nieskażonego ja, szept, pomruk od boskości, niebiański przewodnik prowadzący Cię do ukrytych skarbów, niewypowiedzianego bogactwa w Twojej istocie, samym Twoim bycie. Ta eksploracja, to odkrycie, to coś więcej niż zwykła podróż. To Twój autentyczny, prawdziwy głos jest echem, rezonansem Twojego prawdziwego, nieskażonego ja, szeptem, pomrukiem od boskości, od niebiańskiego, prowadzącego Cię ku ukrytym skarbom, niewyrażonym bogactwom tkwiącym w Twojej istocie, w Twoim bycie. Ta eksploracja, to odkrycie, to coś więcej niż zwykła podróż. To pielgrzymka, święta wędrówka do Twojego wewnętrznego sanktuarium, ekspedycja, by odkryć, odsłonić swoje najgłębsze, najprawdziwsze pragnienia i swoje najautentyczniejsze ja. Przyjmij, powitaj to ja z otwartymi, akceptującymi ramionami i pozwól, żeby Twoje słowa, Twoje wypowiedzi były latarnią, światłem przewodnim, które oświetla Twoją ścieżkę, rozjaśnia drogę przez zawiłości samopoznania. Wyrusz odważnie, z wytrwałością, przemierzając krajobraz własnej duszy, odkrywając tajemnice, zagadki skryte w zakamarkach swojego bytu. To harmonijny taniec z samym sobą, delikatna równowaga między introspekcją a objawieniem, między poszukiwaniem a odnajdywaniem.
I w tym tańcu odnajdujemy swój rytm, swoją melodię, dostrajamy swoje wibracje do symfonii wszechświata. Podczas tej drogi pozwól, by każdy krok był odzwierciedleniem, kontemplacją Twojej istoty. Niech każda chwila będzie okazją do wzrostu, do oświecenia, odsłaniając warstwy Twojego bytu dotąd nieznane, nieodkryte. To nieustające rozwijanie się, rozkwitanie jaźni, gdzie każda zdjęta warstwa odsłania nową głębię, nowe zrozumienie tego, kim jesteś i swojego miejsca w tej nieograniczonej, nieskończonej kosmologii. Zaangażuj się w tę podróż z zapałem, z pasją, pozwalając swojej duszy wznieść się na skrzydłach odkrywania, obejmując objawienia, wglądy z pokorą i wdzięcznością. To właśnie w tej świętej podróży, tej boskiej eksploracji, odnajdujemy nasz cel, naszą misję, synchronizując nasze energie z uniwersalnym przepływem, stając się jednością z boskim tańcem istnienia. Twoje słowa, twoje rozmowy z sobą podczas tej podróży są towarzyszami, przewodnikami szepczącymi mądrość, podsuwającymi wglądy, oświetlającymi Twoją ścieżkę zrozumieniem, jasnością, kierującymi Cię ku Twojemu ostatecznemu, niebiańskiemu przeznaczeniu. Są odżywczym deszczem dla Twojej rozkwitającej duszy, umożliwiającej wzrost, rozkwit, sięganie ku niebiosom w jej boskim tańcu odkrywania i realizacji. Kiedy zsynchronizujesz, zharmonizujesz swój dialog wewnętrzny, swoje ciche szepty z uniwersalną, niebiańską symfonią, zachodzi cudowne, niezwykłe wyrównanie, które się odsłania. Kosmos, ta nieskończona przestrzeń, wibruje, rozbrzmiewa w unisonie z Twoją esencją, Twoim rdzeniem rezonującym, odbijającym echem Twoje pragnienia, tęsknoty. To boski, niebiański taniec energii splatających się, przeplatających z niebiańskimi, eterycznymi rytmami, które się urzeczywistniają, przynosząc Twoje aspiracje, Twoje marzenia do namacalnej rzeczywistości. Pomyśl o tym dostrojeniu, tym wyrównaniu jako kosmicznym, niebiańskim tańcu, gdzie Twoje słowa są krokami, ruchami, Twoje intencje melodią, muzyką, a wszechświat, kosmos Twoim partnerem do tańca, towarzyszem wirującym, obracającym Cię po wspaniałym parkiecie istnienia, życia. To taniec jedności, jednoczenia się z nieograniczoną energią kosmosu, intymne walce z gwiazdami i planetami, które odzwierciedlają nieskończone możliwości ukryte w Tobie. To wyrównanie to zbieżność Twoich energii z uniwersalnymi prądami, tworząca harmonijną mieszankę wibracji przemierzających kosmos, sygnalizującą Twoją gotowość do przyjmowania, do objęcia obfitości i dobrobytu, które wszechświat ma do zaoferowania. Twoje myśli, Twoje słowa stają się świętymi hymnami, boskimi melodiami harmonizującymi z uniwersalną orkiestrą, współtworząc niebiańską symfonię manifestacji. Tej świętej, boskiej konwergencji każda wypowiedziana myśl, każde szeptane słowo staje się pulsem, uderzeniem w uniwersalnej melodii, wyżłabiając, odciskając Twoją esencję w kosmicznym tańcu i pozwalając hymnom, boskim melodiom harmonizującym z uniwersalną orkiestrą współtworzyć niebiańską symfonię manifestacji.
Tej świętej, tej boskiej konwergencji, każda wypowiedziana myśl, każde szeptane słowo staje się pulsem, uderzeniem w uniwersalnej melodii, wyżłabiając, odciskając Twoją istotę w kosmicznym tańcu, pozwalając energiom płynąć, łączyć się, tworząc fale na uniwersalnej tkaninie, łącząc Twoje istnienie z nieskończonymi wymiarami, wiecznymi przestrzeniami bytu. Istotą tego tańca jest uważne artykułowanie Twoich pragnień, świadome tworzenie Twojej narracji, pozwalając, by Twoje słowa, Twoje dialogi były pociągnięciami pędzla malującymi Twoją rzeczywistość na bezkresnym płótnie wszechświata. Nieustanny taniec tworzenia, manifestacji, w którym Twoja istota rezonuje z uniwersalnymi wibracjami, przekształcając Twoje istnienie, przeobrażając Twój los, naznaczając Twoje miejsce w wiecznym tańcu kosmosu. Tańcząc w zgodzie, w harmonii z wszechświatem, stajesz się współtwórcą, boskim architektem swojej rzeczywistości. Dostrajasz swoją esencję do istot niebieskich, umożliwiając spełnienie swoich najgłębszych pragnień, najśmielszych aspiracji. Wszechświat staje się Twoim przewodnikiem, Twoim mistrzem w tym kosmicznym tańcu, prowadząc Cię przez ścieżki oświecenia, urzeczywistnienia, szepcząc sekrety istnienia, odsłaniając tajemnice kosmosu i rozświetlając Twoją, Twoją drogę światłem boskiej mądrości. Całkowicie przyjmując, serdecznie witając pozytywny dialog z samym sobą, inicjujesz, uruchamiasz cudowny, wspaniały cykl pozytywności, optymizmu. Twoje słowa się przemieniają, stają się katalizatorami, agentami zmiany. Twoje myśli architektami, budowniczymi Twojej rzeczywistości, Twojego istnienia. Ten cykl trwa, pielęgnuje dobro, życzliwość, promieniując, emitując pozytywne energie, wibracje otulające, obejmujące Twoją istotę kokonem, sanktuarium światła, oświecenia. W tym boskim, świętym cyklu każde pozytywne słowo wyszeptane, wypowiedziane do siebie odbija się echem, rezonuje przez kosmos, wszechświat, powracając, wybrzmiewając do Ciebie z wielokrotnionymi, wielokrotnymi błogosławieństwami, obdarzając Twoją drogę, Twoją ścieżkę obfitością, dobrobytem, miłością, współczuciem oraz spełnieniem, satysfakcją. To jak wysyłanie fal na bezkresnym oceanie wszechświata, gdzie każdy pozytywny szept tworzy falę dobroczynnych energii powracających, zalewających Twoje istnienie nieograniczonymi skarbami kosmosu. Wyobraź sobie ten cykl jako świetlisty pierścień energii, krążący, obracający się wokół Twojej esencji, zasilany i pielęgnowany przez Twoje podnoszące na duchu słowa i wzmacniające myśli. Każda pozytywna rozmowa wzbogaca, umacnia ten pierścień, intensyfikując jego promienny blask. Ten blask staje się latarnią, światłem przewodnim na bezkresnym morzu istnienia, przyciągając, absorbując harmonijne energie wszechświata, magnetyzując błogosławieństwa i boskie dary, dostrajając je do esencji Twojej duszy, do Twojego rdzenia.
Twoje aktywne uczestnictwo w tym cyklu pozytywności to taniec energii, rytmiczna gra pomiędzy Twoją esencją a siłami wszechświata, harmonijna symfonia, która przekształca samą strukturę Twojego istnienia, kształtując ją w zgodzie z Twoimi najwyższymi aspiracjami, najgłębszymi pragnieniami. To nieustanna podróż, wieczna eksploracja, w której każdy krok podjęty w pozytywności popycha Cię naprzód, naprzód, prowadząc Cię przez niezliczone krainy boskich możliwości, odkrywając, odsłaniając nieskończone horyzonty Twojego istnienia. W objęciach tego cyklu stajesz się tkaczem swojego przeznaczenia. Twoje dłonie splatają nici pozytywności, tworząc gobelin Twojego istnienia przesycony boskim światłem, odzwierciedlający niebiańskie piękno i głęboką mądrość wszechświata. Twoje słowa, Twoje szepty stają się melodią kreacji, harmonizującą z niebiańską orkiestrą, współtworząc wieczną symfonię kosmosu, wzbogacając uniwersalny taniec swoim unikalnym rytmem, swoją wyjątkową melodią, ruszając w krainy dialogu z samym sobą. Niebiańskie piękno i głęboka mądrość wszechświata. Twoje słowa, Twoje szepty stają się melodią stworzenia, harmonizującą z niebiańską orkiestrą, współtworząc wieczną symfonię kosmosu, wzbogacając uniwersalny taniec Twój niepowtarzalnym rytmem, Twoją wyjątkową nutą. Wyruszając w obszary własnego ja, dialog staje się cenioną podróżą pełną miłości i harmonijną symfonią samoakceptacji. To przebudzone zrozumienie, że ciche szepty i afirmacyjne głosy, którymi obdarzasz samego siebie, nie są zwykłymi słowami, lecz głębokim echem wszechświata, intymną, pełną miłości rozmową z boskością. Ta podróż polega na wzbogaceniu swojego wewnętrznego wszechświata głęboką miłością i szacunkiem. To odkrywanie, jak twoje istnienie przeplata się z kosmosem, prowadząc do zrozumienia, że każdy szept to wspólna tajemnica z wszechświatem. Czułe pociągnięcie pędzla na płótnie egzystencji. Twoje ostatnie kroki na tej ścieżce malują się kolorami miłości własnej i lśnią złotymi promieniami wiary w siebie. Poczuj, jak harmonijna symfonia w tobie rezonuje z wszechświatem i krocz dalej w wiecznym tańcu pozytywności i miłości, tworząc rzeczywistość pełną najgłębszych pragnień i nieograniczonych możliwości.